Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia warunków i trybu finansowania zadania własnego gminy Kędzierzyn-Koźle w zakresie tworzenia warunków sprzyjających rozwojowi sportu. Projektem uchwały zajmowała się Komisja Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej i Komisja Finansowo-Gospodarcza. Bardzo proszę, pan Ryszard Pacut, przewodniczący Komisji Oświaty.
Komisja pozytywnie zaaprobowała ten projekt. 5 za, 2 wstrzymujące.
Dziękuję bardzo. I Komisja Finansowo-Gospodarcza. Bardzo proszę, pan radny Młodziński.
Komisja Finansowo-Gospodarcza ten projekt uchwały również opiniowała w marcu. Pozytywnie zaopiniowała, 6 głosów za, 0 przeciw, 2 wstrzymujące się.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widać chętnych do dyskusji, zatem przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. 22 głosów za, przeciw 0, wstrzymujących się 0, obecnie niegłosujący 1. Uchwała została podjęta.